Cześć, myszki, myszki, ja BarterSage, witam was już w 21. odcinku z tej serii, czyli Przygody Williama na Dzikim Zachodzie. Nie wiem, pod jaką nazwę teraz widzicie, pod jaką nazwą widzicie tę serię, ponieważ mam w planach ją zmienić na Przygody na Dzikim Zachodzie. Jako iż Przygody Leo będą się nadal nazywały Przygody Leo, z tego powodu, że jest to niekanoniczna seria, to się zastanawiam, czy właśnie te Williama nie wyciąć, żeby było na Dzikim Zachodzie, bo potem się pogubimy, o co chodzi. Ale dobra, minęły 4 miesiące. William tutaj, z czego widzicie, no wyniósł się na ciekawe <laughs> tereny. Nie powiem, że nie. I mamy tylko jedną broń i karabin powtarzalny. Dlaczego nie mamy naszych pistoletów? To mogę wam powiedzieć, że po akcji z Johnem zeszliśmy z góry i oddaliśmy pistolety właśnie Bartkowi, jako iż on nam jeden podarował, po prostu oddaliśmy mu je na jakby wzór wdzięczności tego wszystkiego. Cóż, teraz będziemy, mogę was zdziwić właśnie, bo... O! O. Dajcie mi chwilę, widzowie, bo to jest jedzenie. I głupio jest nie skorzystać. To jest jedzenie dla naszego Williama. Jezu, no ja nie mam sera. No nie mogę trafić. Wracając do tematu, no najzwyczajniej w życiu będziemy zaraz schodzić z góry, dlatego że kończy nam się cała amunicja nasza. A bez amunicji to nic nie zdziałamy. No dlatego się zapoluje. On jest mniejszy. Ale tylko niech wyjdzie z wody mi. Dobra, dostał. Teraz tego weźmiemy na lasso, widzowie. Mamy go? Chyba nie. To będzie nieco mały problem. Dlaczego właśnie William się odizolował od ludzi, no to mogę wam powiedzieć, że to jest wszystko z powodu Johna, ponieważ nie chcę, żeby znowu stało się takie coś i William przy okazji odszedł z ścieżki takiej, jaką krążył, czyli z bycia kryminalisty, przestępcy. Dobra, zabieramy tutaj właśnie tą owcę. Dokładnie to gruboroga. I zabieramy go do Valentine. Tak, jedziemy do Valentine. Jeśli chodzi o to, co się stało na przykład z Bartkiem, Davidem czy z innymi, mogę wam powiedzieć jedną rzecz.
Jako William nie mamy kompletnie pojęcia, bo odizolowaliśmy się też od nich. Skończyliśmy nasz kontakt i każdy poszedł w swoją stronę. Nie wiem, czy ktoś z nich nadal żyje. Nie wiem, czy w ogóle ktoś nie poumierał. Co z Lukasem, tego też nie wiem. Wręcz chyba nie chcę nawet wiedzieć. Nie interesuje mnie to, bo wiem, że z Lukasem są same problemy. A to raczej pamiętacie, jakie mieliśmy relacje z naszym Lukasem i ile to razy my walczyliśmy na śmierć i życie, a potem się okazywało, że nikt jednego z nich nie zabił. No, ale no. No co ja mogę powiedzieć, że nie mam chyba po co dłużej przedłużać. No, prawda jest taka, że możemy tak jechać jeszcze długo, bo no jesteśmy w górach. Jesteśmy obok dosłownie miejsca, gdzie zginął John teraz. Chyba było na tej górze nawet. No, tam zginął John. Chyba, o ile pamiętam. My jesteśmy dosłownie teraz pod tą górą i pod wodą. Oby tam nie spaść, bo będzie koniec. Koniec naszego żywota. Dobra. Jedziemy w stronę Valentine, choć przez to będziemy musieli trochę przejechać przez Lake Isabella. Lake Isabella tutaj takie po prostu jest jeziorko, no. Co ja mogę powiedzieć wam, no. Jestem zdziwiony, bo z czego wiecie, to 20 odcinek wpadł 1 grudnia, a no trochę na tym poczekaliście. I no po prostu trzeba kontynuować nasze życie tego Williama, wszystko, całą historię trzeba kontynuować, bo no koniec tam w górach, no nie mógł się tak skończyć, przecież to by było głupie strasznie. No ale cóż, no ja mogę powiedzieć, no nie będę dłużej przedłużać, zapraszam was do oglądania i my się właściwie widzimy na miejscu. Cholera, widzowie, dojeżdżamy oficjalnie do Valentine. Wy widzicie, co tu się stało? Przez 4 <laughs> miesiące odwaliło się takie coś, nie? Zapanowała zima, więc no to nie jest aż tak bardzo ciekawy temat, bo teraz wszędzie będziemy musieli mieć ciepłe ubrania. No ale cóż, jedziemy tutaj do... Albo nie, najpierw do rzeźnika, nie. Pojedziemy sobie do salonu. Do naszego kochanego baru. Tak jak to kochaliśmy robić z jeszcze Johnem. O, tu ktoś chyba krzywo konia zaparkował, z czego widzę.
Nice steed.
Dobry.
Partner?
Piwko poproszę. Dobra, widzowie, jesteśmy oficjalnie w barze. Ale cisza nastała. I to jest z czego widzicie inny bar niż zawsze chodziliśmy. Jest taki malutki, tu jeszcze nigdy nie byliśmy. Musimy chwilę pomyśleć nad naszym Williamem, bo kończą nam się pieniądze. A to jest najgorsza sytuacja, jaka może być na Dzikim Zachodzie, ogólnie na westernie, dlatego że pieniądze są tu strasznie ważne, a nam się je po prostu kończą, więc musimy teraz pomyśleć, co by zrobić. Do widzenia.
A ty czegoś szukasz w Valentine, czy nie?
No, szukam paru rzeczy. To tak nie tylko jeśli chodzi o Valentine, no co?
No, nie, bo nowy jesteś.
Nie było mnie tu 4 miesiące, trochę widzę, że się pozmieniało. Przepraszam, zna pan może rozkład jazdy pociągów?
Mhm.
O, to bym poprosił, żeby mi pan zaraz podał. Ja zaraz przyjdę.
Niech pan ze mną pojedzie.
A, okej. Już wsiadam. A pan też nowy jakiś? Bo tak nie poznaję twarzy.
A, od 6 miesiącach. Tutaj.
No, to może się kiedyś jeszcze minęliśmy. Cholera wie.
Może.
Tyle się tu działo. Wie pan może coś na temat fabryki?
Fabryki. Chodź tu. Tutaj jest rozkład cały.
Tak? Okej. Na temat fabryki Cornwalla, bo 4 miesiące temu chyba, o ile pamiętam, już nie pamiętam ile minęło dokładnie, została...
Dobra. I teraz oddajesz wszystkie pieniądze. Nie obracaj się lepiej.
O! Lemat?
Wszystko dawaj. Nie będę sobą gadał. Wszystko dawaj.
A jak ci powiem, że nie mam pieniędzy, to co mi zrobisz?
<laughs> O, zobaczysz. Nie masz. Na pewno.
Mhm, na 100%.
No to.
Odejdź. Stój tu. Stój!
No.
Jedzie ze mną. Jedzie ze mną.
A co mi zrobisz?
Chodź albo... <laughs> To zobaczysz zaraz.
Ilu zabiłeś ludzi?
Jedź albo strzelę.
Ilu zabiłeś ludzi?
Dużo.
Dużo to znaczy ilu?
Więcej niż 30?
To teraz może ja z tobą porozmawiam, co?
Może nie.
Jak się nazywasz? Powiedz szczerze.
Mike.
Mike. Mike, Michael. Mhm. Okej, Mike. Okej. Zrobimy to po mojemu, dobra?
Czyli? Au!
Czyli moim sposobem.
Zostaw mnie.
Uwierz, Mike, że skoro próbujesz obrabować człowieka, myśląc, że masz go w zanadrzu, to powinieneś się upewniać najpierw, co trzyma na plecach i co trzyma w kaburze, wiesz?
Wpuść mnie. Aha.
A to mowca to niech sobie ktoś sam zabierze do rzeźnika. I tak się już nie nadaje do niczego. Ale to nie znaczy, że kończę rozprawę z tobą. Idziemy.
Nie. O niczym nie będę wiedział. Zostaw mnie.
O niczym nie będziesz wiedział, tak? Zapomnijmy teraz o tym wszystkim.
Tak, zostaw mnie.
A, to fajnie, fajnie.
Tak.
No. A ja bym wolał jednak, żebyś wiedział, co się może spotkać.
Nie będę już tak robił. Proszę, wypuść mnie.
O Jezu, no i co mi to da, że mi powiesz, że nie będziesz tak robić, co? Mam jakąś stuprocentową pewność, że już nie będziesz tak robić? Nie.
Proszę, wypuść mnie.
Mike, nie ma co błagać.
Ale ja mam dzieci.
No, ty mi na ojca nie wyglądasz.
Ja mam... No, mam.
No, masz.
Ale zostawili mnie.
Aha. To fajnie, opowiadaj, opowiadaj. Ja sobie posłucham.
No, przez problem z alkoholem. Au! Proszę. Nie.
Myślisz, że jesteś w stanie to przeżyć?
<laughs> Na pewno nie.
No właśnie. A więc teraz słuchaj. Mike. Widziałeś za dużo, wiesz za dużo już. Masz tylko dwa...
Mogę ci pomóc.
No właśnie, no i bardzo mnie cieszy, że jesteś taki roboczy. A i wręcz mi się to podoba. Słuchaj. Mówili, że znasz rozkład jazdy, to prawda? Gdzie go masz?
Tak. Na koniu.
Okej, zapamiętam to. Słuchaj mnie, okej? Jesteś taki chętny do współpracy, tak?
Mhm.
I tak już wiesz za dużo.
Mogę ci się przydać. Potrafię strzelać. Nie wiem.
Mhm. To teraz odpowiesz mi na pytanie, ilu zabiłeś już?
30.
To się szykuj, że niedługo...
Wszyscy z innej wioski.
To się szykuj, że ta... Wioski.
Tak.
Czy ty zabijałeś małe wsi?
Mm-mm. Oni tutaj przyjeżdżali z małych wsi i aż się prosili o to.
Aha. Mhm. Okay. Dobra, mi pasuje.
Ja mam odrazę do takich ludzi przez to, że mój ojciec zginął przez wieśniaków, którzy przyjechali z innego miasta.
Tylko wiedz jedno. Ja się nie będę patyczkował.
Nie, nie. O.
Nic ci nie robię przecież. Siadaj na koniu. Czyli mówisz, że jesteś, że tak powiem, przybłędą, tak?
Mhm.
Powiem ci tak. Kiedyś miałem, że tak to nazwę, własną bandę. Sprawa wygląda tak, że odszedłem od tej ścieżki. Zapytałem się ciebie o fabrykę. Słyszałeś może o eksplozji fabryki?
Kojarzę, ale dosłownie to ci nie powiem, ale słyszałem o tym, no.
To moja sprawa. Mogę ci to powiedzieć, bo skoro mam być szczerzy do bólu, no to wolę ci to powiedzieć. Tylko wiedz, że jeśli się dowiem, że komuś coś powiedziałeś, nie chcesz wiedzieć, co cię spotka. Okej, Mike.
Dobra. A jak mam na ciebie mówić?
Mów mi Will. Może być William. Obojętnie. Mów mi po prostu Will. Wzywaj konia, a ja pójdę jeszcze po jedno piwo.
Poszukaj go. Pewnie ci odnieśli go do stajni. Standard. Cholera, widzowie. No to na to wygląda, że jeszcze go widać na 4 miesiące ciężkiej pracy, żeby nie kontynuować już tej drogi, no poszły na marne, bo William jak zawsze odpieprzył. To już trzeci raz, widzowie. Trzeci raz. Trzeci raz. I znowu zrobiliśmy to samo. No. Aż głupio cokolwiek mówić na ten temat, bo to wygląda tak, że po prostu zawsze popełniamy ten sam błąd i nic z tym nie robimy. No ale cóż, dokładniej od akcji z fabryką chyba minęło już... Nie pamiętam, dobra, nieważne. Chodźmy lepiej po tego. Po właśnie teraz naszego tutaj nowego kompana, że tak to nazwę. <clears throat> Gdzie ten rozkład jazdy?
O. Mam trochę winę. Czekaj.
No. Czekam. Mogę zobaczyć? Okej.
Masz.
Valentine 16:15, Emerald 17, Blackwater 20, Rose 17:50, Rick Station jakieś 20:15, Saint Denis 18:30. I reszta została anulowana. Za ile ten rozkład będzie trwał? Powiedz mi to, proszę.
Nie wiem.
Pewnie przez miesiąc, nie?
Dopiero... No, co miesiąc jest nowy, no to...
Jakoś.
Dzisiaj go właśnie ogłosili rano.
No to niedługo jedziemy do Saint Denis. Radziłbym się pakować.
A i tak mieszkam, ja jestem bezdomnym.
No to chodź, kupimy ci hotel. Kupimy ci pokój. Aha, chyba pociąg podjechał akurat. No, ale to nie jest, chyba to jest towarowy. To nie jest chyba przemysłowy. Bo którą mamy godzinę?
Nie mam jak sprawdzić.
Mhm. Nie masz zegarka nawet?
Nie. Obrabowali mnie.
Chłopie. No ale to widzisz, ty kogoś obrabowałeś i oni cię obrabowali.
Zacząłem od tych, bo mnie obrabowali. I wtedy ojca zabili mojego.
Masz jakichś znajomych, którzy mogliby nam pomóc?
Bezdomnych? Jednego mam, ale on chyba już martwy, zamarzł.
Nie rozmawiam o bezdomnych, rozmawiam o znajomych, którzy serio by mogli nam pomóc.
No, nie wiem, a na w sumie jest ktoś taki. Jeden.
Poczekaj, zaraz mi powiesz. My chcemy to na górze wynająć. Już daję tutaj. Proszę. Okej. Chodź na górę.
On ma na imię Miguel. Jest, tylko on mi został.
Miguel.
Tak.
Nie jest bezdomny, mam nadzieję.
On akurat ma dom.
Lecisz, ja lecę do 2A, ty będziesz spał w 2B.
Ale u niego też kurwa
Tak się ugadajmy, dobra?
się może wykąpię.
Chodź, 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 chodź.
Dobra.
Pokażę ci, gdzie jest łazienka z wanną. Myślę, że właściciel chyba już idzie spać, bo go nigdzie nie widzę.
Gdzie jest? Tu?
Tutaj na lewo masz. Jak chcesz, to idź. Tylko musisz iść po klucze do właściciela.
A, dobra.
Jest jedyna rzecz. Dobra, to ja idę się przespać i widzimy się rano. Ty spróbuj ogarnąć tego Miguela, napisz do niego list. Dobra?
Dobra. To ja potrzebam tego gościa, bo on był gdzieś podpukam do niego.
Dobra. To do zobaczenia, Mike.
Do zobaczenia.
Dobra, widzowie. No cóż, wygląda na to, że błędy, które kiedyś popełniliśmy, nic nie nauczyły naszego Williama. I znowu zrobimy to samo, czyli znowu wracamy na złą ścieżkę. Który to już raz trzeci, <laughs> że tak to wam powiem. No i cóż, co ja mogę powiedzieć, no. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i dziękuję wam za uczestniczenie w całym pierwszym rozdziale, bo tak jak mówiłem, nie wiem, czy to mówiłem, już pogubiłem się trochę, że pierwszy rozdział to były pierwsze 20 odcinków, więc dziękuję wam za to. I z czego widzę, no Williamowi też by się przydało umyć, bo widzę po twarzy. No ale cóż, no dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, cześć i czołem.